Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie w naszym cyklu rozmów 5 minut z doktor Miłość do zmiany życia. Akurat nasz cykl teraz nazywa się Zaopiekuj się mną. Czasami mamy w życiu takie odczucie, że inni ludzie nami się nie opiekują, że jesteśmy ze wszystkim sami, że jesteśmy wyobcowani, że jesteśmy dla innych nieważni, mamy poczucie braku bezpieczeństwa, być może mamy poczucie osamotnienia. I dzisiaj właśnie przychodzę, aby nam wszystkim po raz kolejny, bo już tą serię prowadzimy, kochani, od kilku dni, uświadomić, że wszystko, co my dajemy sobie, inni ludzie mają szansę dać nam. Jeżeli my nie dajemy sobie pewnych wartości, pewnych aspektów, inni ludzie również będą pokazywali nam brak tego. Rozmawialiśmy już o tym, aby dać sobie czułość, rozmawialiśmy o tym, by dawać do siebie miłe słowa oraz o tym, by dawać sobie ważność, czyli dotrzymywać słowa, które sobie dajemy. Dzisiaj porozmawiamy o poczuciu bezpieczeństwa, ponieważ jest to aspekt, który dla nas wszystkich jest bardzo kluczowy. Każdy z nas od dziecka ma wielką potrzebę poczucia bezpieczeństwa. Niestety nie zawsze to poczucie bezpieczeństwa w dzieciństwie zostało zaspokojone. I w jaki sposób nasze poczucie bezpieczeństwa w dzieciństwie mogło nie być zaspokojone? Chociażby w taki sposób, gdzie odkładano nas do wypłakania się do łóżeczka, albo kiedy oddano nas do opiekę do dziadków lub do opiekunki, albo kiedy pojawiło się inne rodzeństwo i my czuliśmy się po prostu odrzuceni. I w takim przypadku będzie w nas obecna rana braku poczucia bezpieczeństwa. Będziemy ciągle mieli poczucie, że jesteśmy sami, wyobcowani i życie będzie nam to odgrywać. To jest tak jak taka pędząca właściwie karuzela, na której jesteśmy i która ciągle i ciągle odgrywa nam te same historie. I teraz co zrobić, żeby ten bieg wydarzeń odwrócić? My mamy do tego moc i to nie oznacza, że kiedy coś nas spotkało w dzieciństwie, to my cały czas musimy teraz tak funkcjonować. Oznacza to natomiast, że każdy z nas może tą pracę zrobić w sobie i możemy dać sobie poczucie bezpieczeństwa, ponieważ poczucie bezpieczeństwa, którego nie dali nam rodzice, opiekunowie, dom rodzinny, nikt nie jest w stanie nam tego dać, ani nasz partner, ani nasze dzieci, ani nasi znajomi, ani nasi przyjaciele. Jesteś jedyną osobą, która na chwilę obecną może sobie dać to poczucie bezpieczeństwa, dlatego że ono głęboko w tobie jest zachwiane i jesteś jedyną osobą, która jest w stanie tam głęboko do siebie wniknąć i dać sobie to poczucie bezpieczeństwa. A więc teraz co zrobić, aby zbudować w swoim życiu poczucie bezpieczeństwa w samym sobie i aby inni ludzie też mogli już ci to poczucie bezpieczeństwa pokazywać. Przede wszystkim dawaj sobie zapewnienie poczucia bezpieczeństwa. Czyli jeżeli coś w twoim życiu się dzieje, na przykład przyjdzie do ciebie lęk, przytul siebie i powiedz sobie, jesteś bezpieczna zawsze, bo zawsze jestem z tobą. Jestem tu z tobą i nigdy ciebie nie opuszczę. Jesteś dla mnie ważny, ważna, jesteś dla mnie najważniejszy, najważniejsza, nigdy ciebie nie opuszczę, zawsze będę przy tobie. Możesz już czuć się bezpiecznie, możesz już odpocząć, kochanie, bo ja zawsze jestem z tobą.
I teraz w momencie, kiedy my wypowiadamy takie słowa, kiedy ty siebie tak przytulasz i wypowiadasz sobie te słowa, to tak naprawdę na poziomie nieświadomym kierujesz te słowa do swojego własnego wewnętrznego dziecka. Możesz też sobie zwizualizować, że rozmawiasz z sobą malutkim, z sobą malutką z wieku dziecięcego. Możesz mieć tam roczek, 2 latka, możesz sobie wyobrazić, że bierzesz siebie na kolanka i dajesz sobie poczucie bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa, czyli jesteś właściwy i właściwa zawsze. Poczucie bezpieczeństwa, bez względu na to, co zrobisz i czego nie zrobisz, ja zawsze będę przy tobie. Po trzecie, cokolwiek by się nie działo, nigdy ci nie opuszczę. Zawsze możesz czuć się bezpiecznie, bo ja zawsze jestem przy tobie i nigdy ciebie nie opuszczę. Kiedy my mamy taką narrację z sobą samym, dajemy sobie tak jakby ukojenie i dajemy sobie sami to poczucie bezpieczeństwa. Może na początku wyda się to tobie dziwne, może na początku wyda się to tobie niezrozumiałe, co będziesz robić, ale obserwuj, jak wielkie zmiany nastaną w tobie. Jeżeli masz na przykład jakieś takie usposobienie lękowe, dużo rzeczy się boisz i za każdym razem, kiedy wypowiesz te słowa, zobacz, co się w tobie zmieni. A zmieni się bardzo dużo. Po kilku dniach stosowania tego naprawdę zmieni się w tobie diametralnie dużo i będziesz mógł otworzyć się, będziesz mogła otworzyć się na to, ażeby rzeczywiście wyjść do świata z poczuciem bezpieczeństwa, czyli bez lęku, że ktoś mnie skrzywdzi, bez lęku, że ktoś mnie opuści, bez lęku, że ktoś mnie wykorzysta, bez lęku, że ludzie mnie opuszczą, dlatego że wszystkie te lęki są właśnie twoim brakiem poczucia bezpieczeństwa. A więc jeżeli ty sobie te poczucie bezpieczeństwa wlejesz sam do siebie, to inni ludzie przestaną ci to reflektować na zewnątrz. Czyli również będziesz czuł się bezpiecznie w innych ludziach. Czy to oznacza, że inni ludzie się zmienią? Poniekąd wierzę w to, że tak się dzieje, natomiast to ty się zmienisz. Twoje postrzeganie świata i tych ludzi zmieni się, co sprawi, że rzeczywiście zaczniesz patrzeć i podchodzić do świata inaczej. Tak więc, kochani, dzisiaj dbamy o to, żeby dać sobie poczucie bezpieczeństwa, żebyśmy mogli sami z sobą poczuć się bezpiecznie, bo to my jesteśmy swoim największym przyjacielem i naprawdę na poziomie nieświadomym wykonywanie tych praktyk bardzo dużo was zmieni, bardzo dużo. Czyli jeżeli ja do siebie, już mówiliśmy o tym, jeżeli będziesz mówić do siebie ładne słowa, inni ludzie zaczną mówić pięknie do ciebie. Jeżeli ty zaczniesz siebie przytulać, nagle inni ludzie zaczną okazywać ci czułość. Jeżeli ty zaczniesz dawać sobie poczucie bezpieczeństwa, nagle pojawią się inni ludzie, którzy też to poczucie bezpieczeństwa będą ci dawać. I ja wiem, że na poziomie takim tutaj świadomym, kiedy sobie rozmawiamy, możesz powiedzieć, to jest bzdura, przecież to nie może być takie łatwe. Natomiast ja zachęcam Ciebie do tego, nie żeby wysłuchiwać moje słowa i ślepo w nie wierzyć, ale żeby zastosować to w swoim życiu i sprawdzić to na swoim własnym przypadku, żeby zobaczyć, jak to zadziała u Ciebie, a ja zapewniam Ciebie, że zadziała, dlatego że działa już u tysięcy ludzi, którzy razem ze mną pracują, zadziałało u mnie i działa u każdego z nas, dlatego że każdy z nas ma właściwie tak, jest tak samo skonstruowany, my wszyscy jesteśmy tym samym i każdy brak, który mamy, reflektuje również na zewnątrz, a więc kiedy my napełniamy się, automatycznie możemy dostać z życia coś innego, czyli napełniajmy się, kochani, dobrem, żeby w naszym życiu było coraz lepiej. A więc dzisiaj, kochani, hasło czuję się bezpieczny. Ja nazwałam to Zasługujesz na poczucie bezpieczeństwa zawsze, bo zawsze zasługujesz na poczucie bezpieczeństwa. Bez względu na to, czy jesteś w toksycznym domu, bez względu na to, czy wychowałeś się w złym domu, bez względu na to, czy utraciłeś pracę, zasługujesz na to, żeby w tej chwili czuć się bezpiecznie. I nawet jeżeli czujesz teraz, nie mam pieniędzy, coś się dzieje, może jestem chory, może umrę, może moje dziecko umrze, to pamiętaj o tym, że jesteś jedyną osobą, która może dać ci to poczucie bezpieczeństwa. I pamiętaj, przytulasz siebie i mówisz sobie, jesteś bezpieczny zawsze. Jesteś bezpieczna zawsze. Zawsze jestem przy tobie. Zawsze będę przy tobie. Zawsze będę cię kochać. Tak, kochanie, odpocznij już. Ja jestem przy tobie, możesz się zrelaksować. Możesz odpocząć. Jestem, będę przy tobie. Kocham cię, kocham cię całym sercem, takim jakim jesteś. Bez względu na to, co zrobisz, czego nie zrobisz, zawsze będę cię kochać. Kiedy będziesz mieć taki dialog wewnętrzny, to uwierz mi, że wszelkie poczucie braku bezpieczeństwa po prostu odejdzie z twojego życia. Dziękuję, kochani, z całego serca za waszą obecność. Życzę wam cudownego dnia i widzimy się jutro 9:15. Pa, pa.